Niechęć do samochodów elektrycznych trwa. Wynika ona najczęściej z utartych stereotypów na temat małego zasięgu elektryka oraz braku punktów do ładowania akumulatorów. Natomiast w pewnych okolicznościach i przy odpowiednim planowaniu elektryczny samochód dostawczy może być bardzo praktycznym rozwiązaniem. Wzięliśmy do testów Fiata e-Ducato, pracującego na co dzień w firmie Opoltrans. E-Ducato, w przeciwieństwie do wielu innych samochodów dostawczych zasilanych prądem, nie odbiega swoim wizerunkiem od wersji spalinowych. Także w kabinie trudno dostrzec elementy mocno różniące go od wersji wysokoprężnych. Przykładem jest dźwignia zmiany biegów, która w konkurencyjnych pojazdach bardzo często jest zredukowana do przycisku czy też pokrętła. E-Ducato bardzo łatwo polubić za pozostawienie lewarka. Fani samochodów spalinowych powinni być z niego zadowoleni. Interfejs do obsługi napędu elektrycznego pokazuje przepływy mocy, historię jazdy z ładowaniami, a także opcje planu podróży. Pozostałe cechy Fiata są takie same jak w każdym innym Ducato. Prostopadłościenne kształty furgonu, szerokie tylne drzwi oraz odsuwane boczne ułatwiają wykorzystanie potężnej przestrzeni ładunkowej. Opoltrans najczęściej przewozi e-Ducato opony oraz części zamienne, a więc ładunki o zmiennych rozmiarach i masie. Niekwestionowaną zaletą e-Ducato w wersji elektrycznej jest dostępność wszelkich części i podzespołów stosowanych w wersjach spalinowych, dzięki czemu koszt eksploatacji nie będzie wysoki. Zamienniki do Ducato kupimy w każdym miejscu naszej planety. To jeden z najbardziej popularnych samochodów dostawczych na świecie. Ale czas na jazdę. Prowadzenie Fiata e-Ducato jest bardzo przyjemne. Ostatnia modernizacja deski rozdzielczej w tym samochodzie spowodowała, że kabina kierowcy przypomina bardziej samochód klasy średniej niż typowego woła roboczego. Plastiki są przyjemne, o miłej fakturze i wyważonej kolorystyce, podobnie jak tapicerka. Jak to bywa w dużych samochodach dostawczych z nadwoziem integralnym, e-Ducato najlepiej czuje się częściowo załadowany. Dzięki temu jest cichszy. W wersji elektrycznej jest to o tyle istotne, że silnik nie zagłusza dźwięków dobiegających z ładowni czy też układu zawieszenia. Czas zatankować. Ale gdzie? Opoltrans, decydując się na e-Ducato, wpisał ten samochód w zaplanowany wcześniej układ logistyczny. Zadaniem e-Ducato jest realizowanie dostaw między oddziałami firmy, w których są zlokalizowane ładowarki elektryczne. Energia, którą czerpie z nich Ducato, pochodzi z paneli słonecznych ulokowanych na dachach placówek Opoltransu. Dzięki temu e-Ducato porusza się praktycznie za darmo. Jak widać, można. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck Opole dziewiętnastego dwudziestego pierwszego lipca.